Jest z nami dzisiaj członek Rady Samorządu Studentów Wydziału Prawa i Administracji, Tadeusz Pyzel. Cześć, Tadeusz.
Cześć.
Zacznijmy od pytania, jakie kierunki można studiować na Waszym wydziale?
Jak sama nazwa wskazuje, na pewno jest to prawo i na pewno jest to administracja. Oprócz administracji jest również kierunek prawo finansowe i skarbowość, ale jest to kierunek, są to studia już magisterskie drugiego stopnia. No i jest jeszcze samorząd terytorialny.
A jak wygląda proces rekrutacji?
Proces rekrutacji wygląda tak, że jak już otrzymasz swoje wyniki matury, dostaniesz tam wszystko, czego potrzebujesz do swojego liceum, to grzecznie to wpisujesz sobie do cudownego systemu IRK i ten system wszystko ci ładnie przelicza i na sam koniec potem ci mówi, czy się dostałeś, czy nie. Jak już się dostałeś, to składasz papiery w dziekanacie i po wszystkim ładnie cię informujemy, co zrobić dalej.
Wydział Prawa i Administracji dla kogo jest odpowiednim wyborem?
No, pytanie, dla kogo nie jest odpowiednim wyborem, no bo w sumie jak się po prostu interesujesz tematem prawa, czy jakby tak głównie administracją, czy na przykład bardzo kręci cię działanie dla miejscowej społeczności, tutaj mówię wtedy właśnie na przykład głównie o samorządzie terytorialnym, czy na przykład interesuje cię bankowość albo dziennikarstwo, no bo po prawie można również pójść na dziennikarstwo, czy nawet chemia, bo mamy jakby rozległe bloki specjalizacyjne czy zajęcia dotyczące kryminalistyki, więc no tak naprawdę każdy, kto w jakiś sposób usłyszy o tym kierunku i ten kierunek go zaciekawi, się na nim odnajdzie.
A z czego jesteście najbardziej dumni, z jakich wydarzeń, eventów?
Chyba takim największym wydarzeniem, do którego się cały rok przygotowujemy, są takie dwa główne. Jest to Lidzbark, czyli jest to nasz obóz zerowy dla pierwszego roku. Natomiast takim drugim wydarzeniem jest połowinkowy bal charytatywny dla osób, które są już w połowie swoich studiów, niedługo będą je kończyły, ich głowa będzie zajmowała się tylko pracą magisterską i pójściem na aplikację czy cokolwiek takiego, co będą chciały robić. To jest właśnie no, na trzecim roku taki bal, taka po prostu powiedzmy większa dyskoteka, tylko w takim bardziej wydufanym stylu i ten bal łączymy z akcją charytatywną, zbieramy na to, żeby spełnić marzenie jakiegoś dziecka, czy to żeby pojechać do Disneylandu, czy to żeby jakby zwiedzić po prostu jakiś kraj i tak dalej, więc w trakcie balu jest po prostu akcja, jakby jest po prostu licytacja charytatywna.
A jakie koła naukowe znajdziemy na Wydziale Prawa i Administracji i przede wszystkim, co dają one studentom?
Na pewno wartym wspomnienia są wszelkie koła dotyczące po prostu danej gałęzi prawa, tak? No bo mamy jakby koło dotyczące prawa cywilnego, koło prawa karnego, nawet koło prawa administracyjnego, koło ubezpieczeń społecznych. Mamy popularne również koło mediacji, negocjacji i arbitrażu, zajmujące się właśnie tematyką ADR-ów, czyli alternatywnych metod rozwiązywania sporów, gdzie po prostu się spotykamy co tydzień i prowadzimy jakieś gry negocjacyjne, uczymy się, czym jest mediacja, czasem nawet mamy okazję zdobyć po prostu tytuł mediatora, więc to jest od razu jedna rzecz, którą można jakby zdobyć przez koła. Dodatkowo wartym wspomnienia jest Koło Naukowe Prawa Sportowego, które zajmuje się taką gałęzią, którą nie do końca ludzie łączą z prawem, no bo jak myślą sobie sport, to myślą bardziej bieganie za piłką, czy po prostu bieganie, niż to, że tam jest jakieś prawo, a tam jest jakieś prawo i jest całkiem interesujące. Jest Koło Naukowe Pomocy Humanitarnej, które zajmuje się tematyką pomocy humanitarnej, jak ktoś chciałby zostać jakimś wolontariuszem, czy w przyszłości zajmować się po prostu podobną tematyką prawa po prostu humanitarnego, to też jest to bardzo spoko opcja.
A jakie możliwości czekają na absolwentów już Waszego wydziału?
Po prawie, jak to wiadomo, można pójść na aplikację, można zostać radcą prawnym, można zostać adwokatem, sędzią, prokuratorem, cokolwiek sobie chcecie wybrać, jaki kolor togi. Natomiast oprócz tego można się odnaleźć po prostu po prawie jako, powiedziałbym, taki ekspert od prawa, jeżeli chodzi o bankowość, czy jakikolwiek rodzaj ekonomii, czy zarządzania finansami. No bo jakby jak już masz na przykład prawo podatkowe czy prawo finansowe, to mniej więcej orientujesz się, jak działa cała reszta tego, no bo siłą rzeczy musisz. Można zawsze znaleźć pracę w polu administracyjnym, tak? No sam kierunek administracja wskazuje na to, że bez problemu można się odnaleźć, czy to pracując na przykład w urzędzie celnym, czy po prostu w jakimś urzędzie gminy, czy coś takiego. Kierunek samorząd terytorialny przygotowuje stricte do takiej pracy na takim małym polu, powiedzmy, gminy, powiatu, czy coś takiego, gdzie właśnie pracujemy dla takiej miejscowej społeczności, bym powiedział, co jest bardzo wynagradzające czasem, no bo to są ludzie, których znamy. I po tym kierunku można się odnaleźć bardzo dobrze tutaj, no ale jest naprawdę masa, bo absolwenci naszego wydziału to i jakby pisarzami zostawali, dziennikarzami.
A student Wydziału Prawa i Administracji to?
Na pewno jest człowiekiem, wydaje mi się, cierpliwym i lubiącym się uczyć, no bo na tym wydziale jednak troszeczkę czasu trzeba spędzić nad tymi podręcznikami, ale równocześnie lubiącym się bawić, bo też główną rzeczą, którą robimy poza podręcznikami, jest zabawa.
Świetnie, dziękuję Ci pięknie.